Robert przez całą noc nie wrócił do domu. Mężczyzna nocował u kolegi. Gdy następnego dnia wraca do domu, dochodzi do kolejnego zajścia.
Co tu się dzieje?
Rozebrany nastolatek szamie bułę, a ja go głaszczę po głowie. Co ty, trudnych spraw nie oglądasz? Partnerem kanału jest Plezo, platforma terapii online, która pomoże ci wybrać odpowiedniego specjalistę. Z kodem niekrytykrytyk trzydzieści procent zniżki na pierwsze spotkanie. Yy, witam. Jak mówi Wiz Khalifa do swoich koleżanek, ho, ho, ho. Trudne sprawy, zapraszam.
Robert Michalik to właściciel myjni samochodowej. Mężczyzna od dziesięciu lat jest mężem Grażyny, opiekunki społecznej w placówce opiekuńczo-wychowawczej dla trudnej młodzieży. Oboje w zasadzie byliby szczęśliwi, gdyby...
Gdyby Grażyna miała choć trochę spokojniejszą pracę, nie wiem, kopała grzechotniki w Indiach, serwisowała turbiny w elektrowniach wiatrowych, rozbrajała niewybuchy po drugiej wojnie światowej, albo chociaż ratowała idiotów, którzy zdobywają rysy w kroksach. Oczywiście poprzez ratowanie tych ludzi mam na myśli odnalezienie ich w rysach, wciągnięcie na linię do helikoptera i maksymalne wzniesienie się, żeby zrzucić ich z możliwie dużej wysokości. Lepszy przykład niż wykład.
Oboje w zasadzie byliby szczęśliwi, gdyby nie niespełnione do tej pory życzenie Roberta dotyczące posiadania dziecka. Niestety jego żona poświęcała się w ostatnich latach pracy pedagoga i opiekunki młodzieży, zamiast myśleć o macierzyństwie.
Grażyna ciągle mnie zbywała, ale ja ze względu na nią nie buntowałem się. Ale mam już tyle lat, wszyscy nasi znajomi mają dzieci. Też chciałem w końcu założyć normalną rodzinę. No i chciałbym, żeby w końcu i ona miała więcej czasu dla mnie.
Robert chce mieć dzieci, a że zegar biologiczny jego czterdziestoletniej żony coraz szybciej tyka, kobieta postanowiła zrezygnować z pracy.
Długo zastanawiałam się nad tym i naprawdę była to dla mnie ciężka decyzja, bo to, co jest najważniejsze dla mnie, to praca, moja pasja. No ale kiedyś trzeba będzie mieć te dzieci.
Pani Grażyno, po co to pani? Ja wczoraj oglądałem na Netflixie taki dokument o chłopaku, który popłynął z matką na ryby i wrócił sam. Ogłoszenie niezwiązane. Zapiszę się na przyspieszony kurs sternika. Trzeba mnie właściwie tylko nauczyć, jak przekonać kobietę w średnim wieku, że łowienie ryb jest ciekawe. To ogłoszenie niezwiązane.
W dniu, w którym Grażyna zamierza wręczyć wypowiedzenie, do drzwi jej mieszkania niespodziewanie puka dwóch policjantów. Funkcjonariusze szukają szesnastoletniego Patryka Fiedorczuka, podopiecznego Grażyny z ośrodka, w którym pracuje.
Boże, jestem w szoku. Oby to nie był Patryk.
Patryk Fiedorczuk jest dobrze znany policji. Jako piętnastoletni chłopiec został zatrzymany za włamanie z rozbojem.
Patryś teraz się nie robi włamań, tylko reklamuje ruletę na Malcie. Żebym ja takiego kidosa uczył, co jest skibidi?
Patryk od początku zwrócił moją uwagę i był już na dobrej drodze, aby wyjść na prostą. Dlatego podjęłam decyzję o zwolnieniu z pracy. A teraz, jeśli znów popadł w konflikt z prawem, No to dlaczego to zrobił?
U nastolatka wychowującego się w rozbitej rodzinie często występują zaburzone wzorce przywiązania oraz deficyty w zakresie regulacji emocji, a brak stabilnej figury opiekuńczej no, sprzyja podwyższonej impulsywności i podatności na wpływy grup rówieśniczych, oferujących taki substytut przynależności. A niestety w takich warunkach zachowania konfliktowe z prawem mogą być formą dysfunkcyjnej adaptacji do chronicznego stresu i braku spójnych norm wychowawczych. Przepraszam, <laughs> aż się zapomniałem. Wiecie, dlaczego polskiej reprezentacji przydałby się cygan? Żeby przy naszym prowadzeniu wszedł na boisko i kradł cenne sekundy. Dla równowagi.
Wyraźnie przejęta Grażyna postanawia bez konsultacji z mężem, że nie złoży wypowiedzenia z pracy.
Zastanawiam się, co powie Robert, gdy dowie się, że cały swój czas poświęcam dla Patryka. Ale w tym momencie nie mogę się tym przejmować.
No liczy się dla ciebie tylko ten Patryk i Patryk.
Ale proszę cię, ostatni raz, no przysięgam.
A, daj spokój.
Proszę cię, załatwię to i koniec.
A,
Dokładnie, chłopie, lepiej se wifona zalej.
Ja pier...
Trudne sprawy.
Naprawdę nie mogę uwierzyć, że nie zwolniłaś się dla tego gówniarza.
Wiesz co, nie mów tak o nim, no co ja miałam zrobić?
Może najpierw powinnaś porozmawiać ze mną. Tak się załatwia te sprawy w normalnym małżeństwie.
No nie, no powiedziałbyś Grażyna, spokojnie, pracuj sobie, ja się zajmę domem. Powiedziałbyś tak?
A kobieta to zawsze wie, co chłop by powiedział. Spinning czy spławik?
Już wystarczająco dużo dla niego zrobiłaś, a on co? Włamał się do magazynu, tak?
Ale on jest niewinny, bo go znam.
A skąd wiesz, że on jest niewinny? Tak, bo go znasz. No, ty się słyszysz?
Oczywiście, że nie. Gdyby kobiety się słyszały, to osiem na dziesięć samobójów to nie byłyby chłopy.
Powiedz mi w ogóle, co między wami jest?
Wiesz co? To jest chore, ty jesteś po prostu zazdrosny.
Nie, to nie jest chore. Ty spędzasz, zauważyłaś, że spędzasz z nim więcej czasu niż ze mną, tak? Jak on na ciebie patrzy, jak stoi koło ciebie.
No ale on... Ale on ma szesnaście lat, ja traktuję go jak syna.
Jak już dawno mogłabyś mieć swojego syna, gdybyś tylko chciała.
To nie jest odpowiedni czas na dzieci.
<laughs> Mówię to córce codziennie na dobranoc. Trochę popłaczę, ale po chwili mi przechodzi.
Wystarczą jej chyba dzieci, którymi opiekuje się w pracy, ale mnie nie chodzi o temat dzieci. Po prostu mi jej brakuje. Po prostu chcę mieć żonę dla siebie.
Wiedziałam, że dojdzie do awantury, ale nie wiedziałam, że Robert aż tak się wścieknie. Musi ochłonąć, a ja muszę znaleźć Patryka.
Wychowawczyni pojechała po kłótni z mężem do ośrodka, w którym zajmuje się trudną młodzieżą. Ma nadzieję, że Patryk wrócił do ośrodka. Kiedy czterdziestolatka dociera na miejsce, zastaje tam koleżankę z pracy, a zarazem najlepszą przyjaciółkę Agatę Zarębę.
I co? Dzwonił do ciebie? Odzywał się?
Nie, nie mam od niego żadnych wieści. I on nie wrócił do ośrodka.
Kurczę.
Chłopcy, nie wiecie, co się dzieje z Patrykiem?
Zajumał jakiś fanty w biedrze, a jak go bagiety zawinęły, to się wysprzęglił jak sześć zero. Szpont jak sto chujów, pani Grażynko. A pani jak tam? Dalej się kujawskim poci? Młodzież z placówek opiekuńczo-wychowawczych potrafi być bezlitosna. Mnie kiedyś dziecko z bidula zapytało, czy za taki ryj profilaktycznie nie chciałbym dostać w pierdol i wiecie co? Byłem przede wszystkim dumny, że zna słowo profilaktycznie.
Policja uważa, że on brał udział we włamaniu. A to, że nie wiadomo, gdzie on jest, nie poprawia jego sytuacji.
No proszę, powiedzcie, może coś jednak wiecie.
No nie mam pojęcia, gdzie on może teraz być, ale przedwczoraj widziałem go z tym Karolem.
Jakim Karolem?
No tym z poprzedniej paczki Patryka.
Po wizycie na policji Grażyna chce zabrać przyjaciółkę do dzielnicy, w której mieszka sporo tak zwanej trudnej młodzieży. Okolica jest ponura i szara, a zapadający już wieczór dodatkowo potęguje przykre wrażenie.
Nie jest tu za ładnie. On się tu naprawdę wychowywał?
Wiesz co? Tam stoi jakaś grupka młodzieży, chodź z nimi porozmawiajmy.
A nie lepiej po prostu iść do kina na życzenie śmierci?
Kobiety chcą porozmawiać z grupą młodzieży. Jednak nastolatkowie nie są zadowoleni z ich pojawienia się.
Ej, laski, macie szluga?
Nie, ale ty masz na pewno poważną wadę wzroku albo sarkazm wyjebany w kosmos jak Mario Bros.
Chcemy z wami porozmawiać.
Ale my z wami nie chcemy, idźcie stąd.
Szukamy Patryka Fiedorczuka.
Nie znam typa, kto to jest?
Jak to nie znasz? Razem tu się wychowaliście, mieszkaliście tu razem przez kilka ostatnich lat.
Za darmo nic nie powiem.
O, ktoś tu jest jak wodorotlenek sodu. Mocno zasadowy.
Za darmo nic nie powiem.
Wy czujecie, że ja miałem pałę z chemii? No ale dzięki temu nauczyciel nie wystawiał mi żadnych ocen.
Przysięgam na moją mamusię, nie wiem, gdzie on jest.
Chodź, nic tu nie załatwimy.
Grażyna odwiozła Agatę do ośrodka dla młodzieży i następnie szybko udała się na spotkanie z mężem i agentką nieruchomości. Niestety kobieta dość sporo się spóźniła.
Czy mogę zobaczyć ten pokój?
W zasadzie to już skończyliśmy. Czekają następni klienci.
Jak to już? To ja dłużej zdawałem destylację, a i tak ledwo ten bimber wypiłem.
Jestem nią totalnie rozczarowany. Wszystko doskonale przygotowałem, a ona wszystko zepsuła. Dla jakiegoś gówniarza, który nawet nie umie się podpisać.
Ej, tumolec po prostu bardzo kocha Legię.
Następnego dnia Grażyna odbiera telefon od policji, która zatrzymała Patryka. Szesnastolatek jest obecnie w areszcie policyjnym. Grażyna jak najszybciej przyjechała na posterunek, aby go odebrać.
Ja nic nie zrobiłem. Naprawdę nic nie zrobiłem.
Ale ja ci wierzę, spokojnie. Wierzę, że nie miałeś nic wspólnego z tymi wszystkimi sprawami.
Cieszę się, że panią widzę.
Mm.
Grażyna poszła z Patrykiem do pizzerii po wcześniejszej rozmowie z kuratorem sądowym, który sprawuje kuratelę nad chłopakiem. Następnie zamierza go zawieźć z powrotem do ośrodka.
Dlaczego ty tam tak długo byłeś u tego kolegi? Martwiłam się o ciebie.
Dawno go nie widziałem i po prostu spędziliśmy razem z- ze sobą czas. Wiem, że powinienem był uprzedzić o tym, ale dlaczego pani o to pyta?
No zobaczcie, jak on, jak on może być winny? Patryk sprawia wrażenie bardzo miłego, cichego, spokojnego, skromnego bohatera kolejnego dokumentu Netflixa. Pani Grażyno, proszę chwytać dzień, bo to może być ostatni.
Nie wierzy mi pani?
No wierzę, ale wiesz, powinieneś był uprzedzić.
To okropne, że wszyscy myślą o mnie same najgorsze rzeczy, tylko dlatego, że kiedyś robiłem głupie rzeczy.
Ja się go serio zaczynam bać.
Proszę, to dla ciebie.
Wow, naprawdę, robi pani postępy. To super odtwarzacz.
Mm. Ale w ogóle nie wiem, jak się go obsługuje. Może byś mi pomógł?
Okej.
Mm, super.
Proszę jedną różę.
dziesięć, dziesięć złotych, proszę, panie kawalerze.
Nie trzeba było. Ale dziękuję. To bardzo miły gest z twojej strony. Dziękuję. Jedz, bo ci wszystko wystygnie.
Po odwiezieniu wychowanka do ośrodka Grażyna wraca do domu. Jest już późno i Grażyna jest zmęczona. Jednak gdy wchodzi do mieszkania, czeka na nią niespodzianka.
Zapomniałaś o naszej dziesiątej rocznicy, tak? Bla, bla, bla. Wyszło z głowy. Pójdę zapisać w kalendarzu na czerwono. Nie chcę słyszeć o tym Patryku. Co to za róża, którą trzymasz w dłoni? Ja nie chcę mieć, Grażyna, nie chcę mieć sto lat, jak będę chodził do dzieci na wywiadówkę.
Ja też nie, dlatego chodzę na wywiadówki już teraz. Przychodzę do losowo wybranej podstawówki, siadam w grupie kompletnie obcych rodziców i mówię coś w stylu: a czy nie uważacie państwo, że jako otwarci i progresywni rodzice powinniśmy uczyć nasze pociechy nowego alfabetu? Nie A B C D, tylko L G B T Q? No a potem wyjmuję popcorn.
Grażyna widać nie myślała o tym, co jest dla nas ważne. E, skupiała się na tym Patryku. A ja chciałem, żeby troszeczkę czasu poświęcała dla mnie również.
Następnego dnia Grażyna chce wszystko naprawić.
Akurat mam zapchany kibel. Bajka na dobranoc nie zawsze działa.
Czterdziestolatka zamierza pogodzić się z mężem, dlatego postanawia odwiedzić go w pracy.
No wiesz, zapomniałam o tej rocznicy ślubu. Jest mi bardzo przykro. Chciałam cię przeprosić i spędzić z tobą więcej czasu. I mam coś dla ciebie. Mam fajne bilety na film, który lubisz.
Piła? Super! Uwielbiam biografię Amy Winehouse!
Jaki?
Film akcji.
Nieodwracalna?
Ale ty nie lubisz filmów akcji.
A ty nie lubisz musicali.
No nie lubię.
To co? Dzisiaj wieczorem będę cała twoja.
Już trzy godziny później Grażyna łamie obietnicę daną mężowi. Po kinie małżeństwo wybrało się do baru na drinka. Kiedy Robert wychodzi do toalety, jego żona dzwoni do Patryka.
Nie wierzę w to, kobieto, no nie wierzę w to. No. Przecież obiecałaś mi, że ten dzisiejszy wieczór będzie tylko dla nas.
No i będzie! To jest gra wstępna, Robert! Ty jesteś po czterdziestce. Ja prędzej będę mokra, jak się w kiblu wypierdolę.
No ale zadzwonił, odsłuchałam tylko wiadomość, oddzwoniłam dosłownie na kilka sekund.
Ale nie było mnie dwie minuty i ty już do niego dzwonisz. No, masz mnie za idiotę?
No,
Dwa dni później Grażyna nadal martwi się o szesnastolatka, którego policja ponownie podejrzewa o udział we włamaniu. Okazało się, że w czasie, w którym chłopak miał być u kolegi, świadek widział go w pobliżu miejsca włamania.
Nie do wiary.
Jednak Grażyna jest przekonana o niewinności Patryka i ma na nią dowody. czterdzieści pięć minut później Grażyna wychodzi z szesnastolatkiem z przesłuchania. Dzięki jej zeznaniom chłopak może na razie wrócić do ośrodka. W porozumieniu z kuratorem sądowym Grażyna decyduje się zabrać szesnastolatka do siebie do domu.
Patryk czuł się okropnie i nie mogłam zostawić go w tej sytuacji. Dlatego zaproponowałam, że na noc pojedzie do mnie do domu.
Pół godziny później w mieszkaniu pojawia się Robert.
Ty, a co on tutaj robi?
To nie tak, jak wygląda. My tylko zmywamy naczynia po stosunku.
Patryczku, poczekaj chwilę. Zostaję tutaj dzisiaj na noc.
No, jak zostaje tu na noc? Co ty, dziewczyno, mówisz?
Słuchaj, zabrałam go z policji. On tam jest podejrzany o włamanie. A ja powiedziałam, że cały wieczór byłam z nim, no i go puścili.
Dlaczego nie uzgodniłaś tego wcześniej ze mną wszystkiego? Gdzie on będzie spał? Może z nami?
Słuchaj, ale to jest tylko jedna noc. Proszę cię.
Chyba będzie lepiej, jak sobie pójdę.
Hołownia?
No, chyba będzie lepiej, jak sobie pójdziesz. Policję możesz oszukać, ale nie mnie. To, co dla niego robisz, to jest nienormalne. Ciebie coś musi z nim łączyć.
Tyle razy ci powtarzałam, nic mnie z tym chłopakiem nie łączy.
To jest jej syn. Deadly syn.
Nawet jeśli cię nic z nim nie łączy, to Patryk nie jest moim synem.
Kiedy rozżalona zachowaniem męża Grażyna wraca do mieszkania, Patryk próbuje ją pocieszyć.
Tak mi przykro, przeze mnie ma pani teraz problemy, prawda?
Robert przez całą noc nie wrócił do domu. Mężczyzna nocował u kolegi. Gdy następnego dnia wraca do domu, dochodzi do kolejnego zajścia.
Co tu się dzieje?
Rozebrany nastolatek szamie bułę, a ja go głaszczę po głowie. Co ty, trudnych spraw nie oglądasz?
Ale Robert, ale to nie jest tak, jak myślisz.
Co to jest w ogóle? A jak jest, jak nie jest tak, jak myślisz?
Ale uspokój się, Robert.
Ale kobieto!
Ty, wypadł mnie stąd!
Robert!
Już! I więcej mi się tu nie pokazuj!
Hej, co pan robi? Proszę mnie zostawić.
Wypadł, powiedziałem!
Robert, co w ciebie wstąpiło?
Co we mnie wstąpiło, jak widzę, co wyprawiasz z tym chłopakiem w naszym mieszkaniu?
Ale ja nic nie robię, ja mu tylko pomagałam.
W czym?
Ugotowałam mu moszne na miękko.
Załatałam mu koszulkę, bo mu chłopaki pod, podarli w drodze do szkoły.
Tak. Tak, na pewno.
Robert wczoraj wieczorem poszedł na policję i powiedział, że moje alibi dla Patryka było oszustwem. A teraz rano musiałam wszystko odkręcać. To jest jakieś chore.
Czterdziestolatek miał rację. Gdy dwa dni później Grażyna jest w pracy w ośrodku, zjawia się tam dwóch policjantów, którzy zamierzają kolejny raz zatrzymać Patryka.
Może chcesz mi o czymś powiedzieć?
O czym?
O tym, o czym nie powiedziałeś policjantom.
Znowu mi pani nie wierzy? Ja swojego ojczyma nie pobiłem. Nie widziałem go z pół roku.
Po wizycie w aptece Grażyna pojechała po swoją przyjaciółkę Agatę. Czterdziestolatka nie chce być sama, ponieważ w aptece kupiła test ciążowy.
To już chyba najwyższa pora.
Ja nie patrzę.
Ja to sprawdzę. Tu jest tylko jedna kreska.
A co to znaczy?
Że trzeba wybrać jednego bohatera, który coś ogarnie i uratuje imprezę. Może Patryś coś ma? On trochę wygląda, jakby zwinięta stówa była naturalnym przedłużeniem jego klamy.
Tu jest tylko jedna kreska. No nie jesteś w ciąży.
Jezu, jaka ulga.
No ale nie powinnaś być smutna? No.
Nie, ty nie wiesz, jaką ja ulgę odczuwam. To jest super.
Dwa dni później Grażyna dowiedziała się od adwokata szesnastolatka, że wyznaczono jej wizytę w areszcie.
Jak się masz? A co z tymi włamaniami? Byłeś tam, tak?
Tak, razem z chłopakami z dawnych czasów.
Ale co, zmusili cię?
Tak, jeden mówił, Patryk, nie rób tego, a drugi chyba był na nie.
Tyle czasu, tyle miesięcy. Przecież chciałeś wyjść na prostą. Pomagałam ci. Patryk.
Czas wizyty minął. Grażyna obiecuje, że pomoże Patrykowi.
Wiem, że rozczarowałem panią Michalik. Mam nadzieję, że dalej będzie trzymać moją stronę.
Następnego dnia Grażyna spotyka się z Robertem w domu.
Cześć, Grażynka, jak się masz?
Dobrze, a ty?
A, mogło być lepiej. Wróciłem, stęskniłem się bardzo za tobą. Przemyślałem parę spraw, chciałem z tobą poważnie porozmawiać.
Ja też chcę z tobą porozmawiać i chcę rozwodu.
W następnym odcinku.
Serio, ten odcinek tak się skończył.
Słucham? Rozwodu?
W następnym odcinku. Dwa miesiące później odbyła się rozprawa, a Patryk odpowiadał z wolnej stopy. Grażyna wycofała swoje fałszywe alibi i zostanie pociągnięta do odpowiedzialności przez prokuraturę za jego złożenie. Kobieta zdecydowała, że chce się rozwieść i ułożyć sobie życie od nowa. Czterdziestolatka nadal pracuje w ośrodku dla trudnej młodzieży. Wciąż pomaga Patrykowi, ale skupia się też na sobie.
Jestem bardzo uczuciowa, ale teraz bardziej muszę pomyśleć o sobie.
Czuję się już dobrze.
No i w pizdu i wylądował.
I to już niestety koniec tej fantastycznej przygody w świecie trudnych spraw. A dzięki temu odcinkowi wiemy, jak radzić sobie z trudną młodzieżą. I to na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, bo ja.